Chwila, chwila, bo zaczynamy jako... O, Juggernaut. Jestem, widzowie, killerem. Jestem killerem, który co fraga ma mniejszy kill cooldown. Uuuu. Okej. Najważniejsze to nie umrzeć. W pierwszej. To jest najważniejsze, nie umrzeć w pierwszej. Okej.
Co to kurwa tak zapi...
Ja kurwa, ale ja jestem synem Flesza.
Tak.
Ale ktoś za kurwa generalnie.
O kurwa, ale mam enchant na butach.
North w medzie. A z racji, że ginę zawsze w pierwszej, to sobie od razu kliknąłem guzik. Znaczy ten report.
Generalnie...
Na pewno.
North w medzie jest.
Z racji, że jestem na Witalsach, to właśnie padł kill, instant.
A gdzie jest med? Ja też jestem na Witalsach, obok tam ciebie.
jeden, Jeden kill padł przed, dosłownie przed chwilą, a drugi w tym momencie.
Ej, My byliśmy chyba w piątkę
ja tak,
Bo Blaszka też nie żyje, Blaszka też nie żyje.
Ja biegałem mi, góra dół, bo byłem podniecony, że tak zap... To od razu mówię.
Kille i jeden kill ma dosłownie minisekundę.
Czyszczę na pewno z tego killa Kenona i Slyprox.
Ej, a medy to jest ta prawa górna strona?
Jestem na
Tak,
tak,
Med to jest prawy górny, med to jest prawy górny.
osobami
Okej, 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 okej.
Ej, nie żeby coś, ale Norf nie żyje, Blaszka nie żyje, czy to jakaś strata?
No jest spokój.
Żadna, ja
No, żadna.
Szczerze? Szacun nie?
Rozważcie to, że, rozważcie to, że kill padł dosłownie w tej sekundzie, to to mógł być na przykład bait.
Czemu tak na
Ja, ja się podniecałem.
Ty zginął.
Nie trafił pewno trolik.
Albo trolik był dobry.
Nie, wątpię, jakby już pierwszej
Nie,
Trolik nic nie powiedział, oprócz tego, że był na Vitalsach.
A to w ogóle brzmiało jak jakiś misklik, bo on w czasie w ogóle gadki
Trolik, nie, nie, dobra, ja wam mówię, co będzie. Ja, ja wam, ja wam
Był miskiem i mu się zaświecił ekran.
Sprzedał, że wiedział, kiedy był kill, czyli jest mystikiem. I powiedział, że to był bait.
Trafił?
I powiedział, i cicho, i powiedział, że to jest bait i że prawdopodobnie jest to self-report i wtedy w tym momencie
nie, nie
Dobra, Angela, jaki ten executioner!
padł.
Dobra, Angela, ty, mu, ty, ty wbijasz mu słowa w usta. On po pierwsze nie powiedział, że to jest bait i że to nie był self-report, tylko jeden z fragów był sekundę przed reportem.
Powiedział.
Dobra. Trolik powiedział dwa, nie, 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 nie.
Czyli powiedział,
Trolik powiedział dwa zdania tylko, że był na Witalsach i że widział, że ciało padło chwilę wcześniej, a ostatnio w tym momencie.
tak? tak, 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 tak. A ty od razu mówisz,
że mógł to być bait. Powiedział to przecież.
Nie powiedział, nie, po, nie powiedział, że to był self-report i że to nie był bait. Dobra, no kurwa war. Nie powiedział nic takiego, kurwa.
no, War, no oczywiście, że powiedział.
Dobra, było minęło, nie kłócić.
Było, minęło.
Się kłócić.
Ale anyway, jak to powiedział, to padł.
Slay,
Teraz ci kurwa neta odepnę Angela w tym drugim pokoju.
Spoko, to z tyłu głowy, no nie? To z tym
Nie no, spoko, jakby jak najbardziej. Ale trzeba pamiętać, że są dwa fragi, że są dwa fragi.
No, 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 no. Są trzy, no ta, dwa fragi, jeden
A slay wymutowane, dobra.
Mhm, mhm, mhm.
Co?
Nie no, ja jestem safe, ja jestem safe.
Slayowi dobrze z oczu patrzy.
tak, Tak,
dobra, ja wierzymy.
I wyp***am oczywiście Angelę z lobby w tym momencie. Za takie gadanie, bo już się, wiecie, jeszcze się wkur... co będzie? <laughs> Zwierzak jak sapie. Imagine, widzowie, mieć tego speeda, jak jesteś killerem.
Thanks. I'm glad you came along.
Dobra, chillujemy, widzowie. sześćdziesiąt dziewięć! Chodzi, widzowie, o seks chyba, prawda? Siema. <laughs> To nie jest tak, że trojku jest serem i właśnie sprawdził, że jestem czerwony, nie? Nie mogę zabić Kuboksa, bo będzie na mnie. Nie no, nie ma ch**, to zrobił, nie?
<clears throat> Dobra, witam.
No.
Cześć.
Witam.
Przychodzę, przychodzę, przychodzę z w sumie pytaniem, co robi safeguard w prawym dolnym rogu?
O kurwa, żeś się sprzedał.
Co?
O k***a, żeś się sprzedał.
Co robi co?
To nie wołtujcie go, jak jest nowy może.
Generalnie role
Albo chcecie.
A, Safeguard jest
rozpisane.
Masz-
survivalem, to on nie może go, go wywalić chyba.
A, no.
Dzięki Troy, że teraz powiedziałeś, jaka to rola, dla osób, które może nie wiedziały, jaka to rola.
Nieźle, ale no...
Nie, nie da się go wywalić.
Nie?
Nie, nie, go się nie da wywalić, ale, też nie opłaca się go zabijać, bo on może przetrwa.
Ale generalnie, y, Slay-
Hmm.
Dobra, testowałem, testowałem, czyli trolik był zły, bo sam siebie wywalił.
Slay na czerwoną
Tak?
A, miałeś egzekucjonera.
Bo źle trafił. To, by- testowałem, testowałem, czy nie był dobrą rolą, która może zabić.
Czyli trolik źle strzelił.
bo gdyby
A w kogo strzelił? We mnie?
No źle zgadł.
Okej.
Rolę prawdopodobnie, no bo ktoś by mnie teraz zabił pewnie tak o.
Ale nie, bo ma, nie, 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 bo masz,
Mm, no
Nie, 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 bo są modyfikatory, wiesz?
To może być odwrotnie, no, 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 no są modyfikatory.
Stary, masz, trolik na przykład mógł y, strzelać w na przykład y, impostora, a na przykład ktoś im jakiś
Zgadli.
Na spokojnie, widzowie.
impostor może strzelać w rolę pozytywną, więc to jest, wiesz, to, to, to co ty mówisz, to jeszcze nie jest stuprocentowe.
Fun
No, nie, jakby.
A, Safeguard ogólnie robi to, że przez dziesięć sekund nie da się ciebie od...
Tak.
Tak. I że się odbija gościu od ciebie.
Imponujesz mi inteligencją.
Skipujemy, skipujemy.
wiesz,
Angela cię nie słyszy, jak w pokoju obok jest? Nie, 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 mamy drzwi zamykane. Tak mnie słyszy, to mam nadzieję, że wie, że w następnej rundzie leży.
Dobra, Dogadaliście się wszyscy dobrze, Gry, wiem już, z kim mam do czynienia. E, kończę
No,
Jeden głos na mnie. To jest hit.
no i dobry głos poleciał, widzę.
Vote na Ewrona, dobra.
Wiadomo kto, wiadomo kto.
Dobry głos.
Ktoś, ktoś pokazuje palcem, to on, to on.
Mhm.
To no.
To jest Angela trzy pięć.
Nie.
Oho.
Ten zwierzak, k***a. Dobra, dobra, spokojnie.
Taki szybki, że go nie widzę.
Zią!
Imagine mieć tego speeda, jak jesteś snitchem, ej, bez kitu. Okej. Widzę wszystkich, tylko nie. Cześć. Dzień dobry. Unlucky.
Ty,
Uuu, la la.
ja wszystko widziałem i przychodzę z wiadomością.
Padło teraz.
Przychodzę z wiadomością.
Dawaj.
Właśnie, czy chcę przychodzić z wiadomością?
To tak działa ta rola, dobra.
Troj neutralem jest.
Tak, Troj jest neutralem.
Neutralem, ale nie powiem jakim.
No ja wiem.
Zabijasz, k***o!
Nie zabijam, nie!
Zabijasz!
Dwa.
A nie, dobra, wiem, jak chcę to zrobić.
Jak to jest? A czemu Troja widzimy, że jest neutral?
E...
Bo jest taka rola, która ujawnia.
Co? Gramy miło.
Ktoś go
Bo powiedziałaś, że to ja forsujesz
Tak.
Czy musimy go wyjechać?
na mnie.
Czy nie?
Sforsowa...
Nie, to nie znaczy, że jestem zły.
Nie drzyj się i forsujesz, ku...
O, to dlaczego? To kim jesteś neutrali?
Tłumacz się, tłumacz się!
Ej,
Posłuchaj mnie, wróć tutaj. Wróć tutaj.
Skończyły się Skończyły się tarcze.
Nie stawaj mi na kablu. Posłuchaj mnie. Forsujesz na mnie, że to był bait, a on ku... tak nie powiedział, że byłem baitem. Powiedział, że kill był sekundę temu i nic o mnie nie powiedział.
Wyrzućcie mnie!
Dobra.
ogólnie ja już wiem, o co chodzi, ja już wiem, o co chodzi. Ewron już zagłosował, bo to on wie, że jest winny, bo widziałem, jak zabija. No i musicie uwierzyć mi na słowo.
No to git. Wypier...
I teraz... Aha, no tak.
Pasuje do wersji Angeli, ja słyszę.
Poczekaj, poczekaj!
Przyszedł nowy, przyszedł nowy i kurwa ufamy mu w nowej roli.
Pasuje, pasuje, pasuje.
Dobra, pewnie, jak najbardziej.
No oczywiście, że tak.
No możecie mnie wypierać, nie?
O, poczekaj!
No?
Ja mam jeszcze, jeszcze jeden dowód, który sugeruje teraz o twojej winie, ponieważ teraz już nakreśliłeś wszystko.
Dawaj. Dawaj.
Posłuchaj, jak było
No?
Chryste panie.
pierwsze zabójstwo, a ty od razu zgłosiłeś, to ty zacząłeś się tłumaczyć, kiedy jeszcze nikt cię nie podejrzewał. I mówisz, no bo ja kliknąłem, bo zgłosiłem, bo ja zawsze umieram w pierwszej, to sobie kliknąłem, co sugeruje, że to może być ty.
Oj, rel. Rel. Rel, rel.
Aczkolwiek jest też klasa, która przybiera wygląd innej postaci, więc no może tak być, że to nie byłeś.
Kurde no. Mm.
Aj do w niego p***.
Ale, ale,
Dawaj, dawaj.
Aha.
no nie wiem, czy Ewron byłby...
Ty wiem! Czyli
A
Jest, to on.
mamy Troja neutrala, ale głosujemy na mnie, bo są podejrzenia, że jestem kurwa killerem.
może...
Tak.
Mimo że wiemy, że Troj jest na pewno. Dobra.
Dobra,
Ale ktoś się
Troj ma
To jest
bo jeszcze może być tak, że
wózek.
milion I Q lobby. No dobrze.
ktoś chciał mnie zrobić w
Ej, w sumie Angela go
Duchy taski, duchy
chuja, że gram jako pierwszy nowy.
podejrzewa i Angela...
taski.
A wiesz, że Slayprox, neutral to może być glitch, który się zamienia w kogoś innego i teraz w ogóle się
Albo Jester.
Może.
wydało, że Troj jest neutralem, a
Tak mogło
Może, może.
kile idą we mnie.
być i mógł chcieć wykorzystać mnie.
Może, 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 może.
A to jak chcemy zremisować, to dajcie na Troja, bo ja dam na Troja, a jak nie chcecie, no to wy mnie, no ale to jest
Ale tak naprawdę ty może chcesz mi zrobić teraz wodę z mózgu.
Ja dałem na siebie.
generalnie Zero Head Gaming, no.
Na siebie!
Jaka jest szansa, że ta k***a jest baitem w pierwszej rundzie? Zaraz mi coś rozpi...
Beka, beka, rozczytałem cię.
A przynajmniej Norfa za liczy się.
Łatwo.
I Angela trzydzieści pięć.
No,
Cio, gra, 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 gra.
Angela Jester, Angela Jester.
Gra, gra, gra.
Myślałem, że koniec. Lol.
Zaraz jej k***a pokażę cyrk. Cyrk jej pokażę. Zaraz wskażę jej miejsce cyrku. Ja p... widzowie, no k***a, zabijam jedną osobę i ona akurat ma modyfikator, który ma dwadzieścia procent na to, że w ogóle istnieje. I, i dwadzieścia procent się wylosowało na osobie, którą ja zabiłem z, k***a, i ten jest mniej niż dziesięć procent. Mamy dwanaście osób w lobby. Ja p... A kreatywny blackmailer. Co za useless. Zresztą jak on wygląda. Jezu, daj spokój. Debilny skin, debilny gracz. No to klasik. Inżynier, survivor. Ty, ja nawet...
You came along.
Nie da się, widzę, wygrać.
Co ja tu jeszcze robię?
O, i proszę bardzo, taka miła wiadomość. Dziękuję bardzo, Polin, za trzydzieści jeden miesięcy i prezes sześćdziesiąt dziewięć huge cock jak najbardziej.
X D. X D. Zmniejsz wizję crewmate'ów, gdzie te spocone ustawienia z czasów Lorda Mandero. Zmieniam, no, trzeba mniejszą wizję.
Ha!
Bo to jest za dużo.
To nie byłem ja, widziałeś, co nie? Widziałeś.
Zawiodłam się.
A, no tak.
Zapraszam no. do mojego pokoju.
Kto cię zblackmailował?
Na rozmowę.
Czyli ktoś, kto, czyli ktoś, kto był obok zwierzaka.
Mam ci coś ważnego do powiedzenia.
W takim razie, w sensie on nakrył killa, czy co?
A kto mijał zwierzaka?
Proszę bardzo.
Znaczy ogólnie przybiegał obok mnie na pewno, ale...
Stary, zwierzak to mijał wszystkich milion razy, bo on ma dwieście M P H na liczniku.
Dziękuję za najlepsze trzy
Ale to nie byłem ja.
Ale biegł w prawo czy w lewo?
miesiące w moim życiu, dzięki którym mogłam chociaż przez
No w prawo, od...
Ogólnie wiem, gdzie był kill.
Lewy dolny.
Wie ktoś, gdzie był kill?
problemów i zapomnieć o
Ja byłem, ja byłem na
No gdzieś na...
rzeczywistości Ewronowe.
elektryku, szedłem na kamery. Chciałem, stwierdziłem sobie, popatrzę przez kamery. I tyle wiem.
Teraz pytanie, czy jest na środku na adminie, czy gdzieś u góry nad adminem, ale
<laughs> Wiem, gdzie był kill.
I kogo, jak myślicie, kogo obstawiacie?
generalnie... No na pewno nie zwierzaka.
A Troj, a Troj nie żyje, czyli Neutral zginął.
Oczekuję, widzowie.
A co? Aha, to co?
Tak, tak. Czyli teraz
No, neutral.
A czego szeryf odjebał po prostu?
pytanie.
Mhm.
Pytanie, czy to jest
A nie, bo jest blackmailer też.
Szeryf, szeryf się zabił nas w poprzedniej rundzie jakby.
kreatywny, czy Kubox?
Brysia tak z dwanaście minut jeszcze, myślę, że
Byłem szeryf. A Slay...
Kreatywny albo Kubox.
tak, myślę, że coś pykniemy, no.
A Slay... Nie, Slay y, wywołtował impostora
dwadzieścia dwa miesiące
I gdzie...
Ewrona, czyli
a...
No.
Neuracht albo...
Posłuchaj mnie, po pierwsze zajebałaś mi bluzę.
Tak, bo mi zimno.
To po pierwsze.
Aha.
Po drugie, to ty forsujesz k***a na mnie.
Aha.
Yy, to ty na mnie forsujesz, żeby mnie wyjechać, ponieważ trolik zginął, bo go zajebałem i już temat trolika się skończył, a ty, a ty będąc jesterem dalej mnie forsujesz.
Bo jestem mądra. Bo jestem mądra.
Mądra? Okej.
I chciałam wzbudzić na siebie podejrzenie.
Okej. Na siebie podejrzenia?
Tak.
Że on dobrze powiedział.
Forsując ciebie.
Tylko zamknąłem mu mordę, a potem tobie musiałem zamknąć, bo dalej byś forsowała.
No bo ja jestem, bo jestem inteligentna. Będziesz mnie karał za to, że masz mądrą dziewczynę?
Ha, no dobra, no tak, kłamiemy, to jestem chudy. No dobra.
Widzowie, witam serdecznie. <laughs> Zamknęłam mu właśnie mordę. Nie będzie mi groził, że mi zamknie mordę.
Mamo! No kurwa, matkę będę zazwołał do ciebie, pojebało cię, kurwa, dusisz mnie?
Dobra, cię A przeprosisz?
Dobra, sztama? Przepraszam, sztama. A za co ja przepraszam? Ja cię ignorowałem w tej grze, ty się uczepiłaś mnie jak gówno, mucha gówna.
Prze przeproś, że mnie zabiłeś. To sztama.
Przeproś, że, przeproś, że mnie, przeproś, że forsowałaś, że to ja.
Przeproś i będzie sztama.
Ty przeproś, że forsowałaś na mnie.
To nie będzie sztamy.
Dobra. No to nie. Dobra, przepraszam, dawaj mi tarczę. Dobra, k***a. No widzowie, musiałem się trochę zeszmacić, ale ona mi zawsze daje tarczę, wiadomo o co chodzi.
I'm glad you came along.
Przeproś partnerkę. Partnerkę. Od kiedy partnerka mówi reszcie osób ze społeczeństwa, żeby mnie wyjść do, do k***a lawy.
Miłego dnia.
Niezła partnerka. Widzowie, to ona się pierwsza dojechała do mnie, a nie ja do niej. Pamiętajmy o tym. Nie zapomnijmy o tym. Nie zapomnijmy, kto się kogo dojechał w tej grze. Okej.
To tylko gra? O, to tylko gra. No pewnie, najlepiej tak powiedzieć, to tylko gra. Pewnie. Co się stresujesz w pracy? To tylko praca. Co się stresujesz szkołą? To tylko szkoła. To tylko gra, to jest k***a Among Us, rozumiesz? Poważna, poważny gaming.
I'm glad you came along.
To tylko gra. To tylko życie.
I plus sto To robią no reverse card pago.
Tylko życie. Haker! Witam serdecznie. Dziękuję bardzo, haker. Dobra, odmiotowuję. A i ma przejęcie widzowie. Ja jej powiedziałem, że jest sztam, ale oczywiście, że nie, ma sztamu.
Nie, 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 nie.
Bo my byliśmy w prawym dolnym.
Ja wiesz, wiesz, że ja w tym momencie skończyłem rundę? E, miałem zwierzaka przez jeden raz. Tylko na
I nie mieliśmy w ogóle informacji
Brysia!
Miałem, miałem zwierzaka,
na twój temat. Czyli to nie był Noirak,
Sezonowcu.
miałem zwierzaka, miałem zwierzaka, miałem zwierzaka tylko w jednym momencie,
Slayprox, Jurek kreatywny.
Co za szmata, widzowie.
mianowicie w ofisie, e, tam gdzie się kartą przesuwa. Poszedłem e, następnie przez Electricalsy Security O dwa, tam zrobiłem misję.
Co za szmata ze Slay Proxa.
E, następnie zszedłem do Boiler Room, tę misję tę skręciłem takim tym,
On k***a.
No, no, no.
On wygra, ponieważ kreatywny chyba nie rejestruje, że trzeba go zabić.
tym kołem i poszedłem do weaponsów. Cały czas robiłem misję, bo na tym mieliśmy się skupić, bo jak widać, mamy końcówkę misji, więc na tym się skupiałem.
No tak, dokładnie. Tak, dokładnie.
No właśnie, to jest pytanie, Kubox, bo ty
E, I moim zdaniem,
No.
powiedziałeś, przepraszam,
Mhm.
moim zdaniem to jest w ogóle jakiś self, self-report, no
kreatywny. Yy,
Nie.
nie?
powiedziałeś, Kubox, że masz lodzika do zrobienia
Tak, lodzika po
Dziękuję za trzydzieści cztery
ostatniego, a ty...
lewej i z... Tak,
No
miesiące za
miałem lodzika,
właśnie, ale
czwarta
zrobiłem go.
chciałeś tylko po prawej stronie.
Ewron.
Brysia
Ale nie, miałem, ja już
No właśnie,
może dostać gifta.
byłem po lewej stronie, zrobiłem lodzika, pobiegłem do prawej strony.
no właśnie, a nie było go po lewej stronie, ja byłem po lewej stronie, nie było go tam.
O kurde, oni mówią o
Ale daj mi dokończyć.
Dobra, sekunda.
lodziku, a ja mam widzowie lodzika w lodówce.
Patrz, pobiegłem na lodzika po lewej stronie, jak masz komunikację, potem e, po tym questie ostatniego miałem, jakby to jakby był przedostatni.
Idę po niego.
Dla mnie, myślałem, że to ostatni, ale ostatnim był dla mnie przycisk w labach, ale zanim go zrobiłem, pobiegłem za tobą, Neuracht, wbiegłem tam do komunikacji, zobaczyłem, że jesteś ze Slayproxem, cofnąłem się, zrobiłem przycisk, pobiegłem w lewo, no i jedyny kto mógł być...
A no tak, a no tak. A ja myślałem, a ja myślałem, że... Tak, tak, tak.
Ty blefowałeś z tą sztamą? Bo przyszły do mnie sześćdziesiąt od Cyby. Halo? Słyszę, że coś napi... ale nie słyszę ciebie. Halo? Stary?
Co tu się k***a dzieje? Czego k***a?
O!
Co?
Czy to prawda, że bejtowałeś z tym, że sztama?
Nie. Co ty?
Bo przyszły sześćdziesiąt od Cyby.
No to zaraz mogę wejść do pokoju i ci odpiąć prąd.
Słuchaj, chamie, zaraz nikt z nas nie będzie streamował.
Przerzucam cię. Przerzucam cię.
Przegryzę, przegryzę kabel od internetu.
Tak? No to spoko, jak przyjdzie pan na wynajem mieszkania, wiem, że ty płacisz.
Nara?
Pozdro. No się k***a skończy widzowie zaraz babci sranie. Widzowie, mam Magnuma, jak zjem Magnuma, rzucam patyczkiem w Angela. Pozdro. O, i nawet mnie nie przyniosła z powrotem. Nie, dobra.
To jest Kubox, albo kurwa, albo Slayprox, nie wiem, na pewno nie
Mhm.
Ja Neuracht z tobą wbiegłem, bo myślałem, że mnie, wiesz, odpisz i, i
ja. Dobra, cisza, runda. Ja,
Idę po
pobiegłem za tobą, ale ty
Neurach, Neurach.
mamę zaraz.
mnie nie odje...
Obserwujemy kreatywnego widzowie. I jemy lodzika. Mhm. O, Anonymous dał gifta Brysi. No to Brysia, teraz już musisz siedzieć. Nie, nie widzę tego gifta. Mamo, Angela mnie bije. Normalnie tak mówię. Ja mam wyje...
Ja się mogę na zawołanie rozpłakać. Mhm. To nie ja, Clueless. No nie no, Lakalum, ty byś przykrewecił, co ty? A wiesz, że Brysia to facet? Mhm. No kurwa, kreatywny co robi. <laughs> Nie no, normalnie. Ja się mogę rozpłakać, że mnie bije.
Thanks. I'm glad you came along.
O, bez kitu Brysia ma. I syn starego dwa miesiące. Huge. Huge. Mhm. Aha.
Kubox nie żyje? No jak to jest... Co ty od...
Dobra, dawaj. A więc tak, yy...
No.
Ale on jest...
Gdzie byłeś przed chwilą, kreatywny?
E, skończyłem rundę na weaponsach, yy, wyszedłem, wyszedłem...
Patrz. Neuracht wie, że nie jest killerem, a przecież blackmailer sam siebie zblackmailować nie może. No więc kto jest kurwa killerem? Co za idiota.
To kto był? A może... Nie wiem, a Slayprox nie jest weteranem?
Dobra, Slayprox. Slayprox, wiesz na kogo głosować i tyle.
Mm. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
Slayprox.
Jest, to musi być Neuracht w takim razie, Slayprox.
Mhm.
To totalnie...
Głosuj, głosuj na kreatywnego.
Chłop- Ale ty- no.
A, ale wy ogólnie wiecie, że ja mam w chuj wygra teraz.
Ale nie możesz nic mówić, masz czerwony ten, nie możesz nic mówić. Jesteś zblackmailowany.
No.
Stary, Neuracht, to musisz być ty, bo ty pobiegłeś od razu, stary, na stolik, sk- nacisnąć przycisk.
Tak.
No.
Wiesz dlaczego? Oj.
Dlaczego?
Chłop blackmailuje kogoś, kurwa, jak trzy osoby zostały. Ciekawe, kto to ma być.
Jesteś Kamil.
No.
Slay, dobra robota, dobra robota.
Ja jestem przygłupem, bo miałem inny plan.
Dzięki, dzięki.
Miałem inny plan na zaje...
Dawaj sobie.